Jestem już z powrotem. Będę mógł kontynuować grę. Co ja tu miałem do zrobienia? Z Leonardo miałem porozmawiać. Bo mam całkiem sporo stron do rozszyfrowania. Ostatnio go nie było.
Leonardo! Ezio, so good to see you.
Nie był dostępny.
How can I help you? Ha ha! You found another one! How exciting!
Sześć stron z tego co widziałem mam.
Hmm. Up. Then you just take the inverse. There!
Więc całkiem sporo tego będzie. No, oczywiście jest sześć. Teraz, co ja muszę zrobić? Do Pałacu Dozy się udać, tak? To idziemy. Stoper włączony mam. Jest. Oczywiście, dobrze. Odmierzasz sobie czas. Muszę w miarę dużo materiału nagrać, bo nie wiadomo kiedy znowu będę nagrywał. Kiedy mi się zachce, albo kiedy będę miał czas. Różnie z tym bywa. Więc wolę teraz, żeby było trochę tego więcej. Mm. Pałacu Dozy chyba spotkał tą, tą panią złodziej. Ta, co mnie próbowała tak obmacać, ale jej nie wyszło za bardzo. Jestem na miejscu. Zobaczymy, co mnie tu czeka. Stoi sobie czterech panów.
How best to get inside? I've scaled the wall and... Oh, that's not good. I'll never make that jump.
No, bo jesteś zbyt słaby, Ezio.
Need to find another way.
Nie wskoczysz tam. No patrzę, co się teraz stanie. A, biegło sobie czterech. O, taka ładna pani sobie tu biegnie. Rusza sobie tyłkiem. O, proszę bardzo. Ktoś ją atakuje zło. Niedobrze. Ja zrobię takie hop. O, patrz, i ty tak nie potrafisz. Widzisz? O, nóżkę dostała. Nie wyszło ci, kobieto.
Hey, I remember you.
O, prosto w moje ramionka wpadła.
We need to go.
You never did apologize for knocking me over.
Now!
Va bene, where to?
No tak. Ciekawe, jak wam się udać.
The water.
That doesn't exactly narrow it down.
A, ja mam ją gonić, tak? Zostanie po tym blizna. Pomóż Rosie dotrzeć do rzeki. Już, poczekaj chwilę. Musi mi się gra załadować. O, muszę, muszę z nimi walczyć. Kurczę, to jest... Nie lubię. Ja nie lubię przemocy. Oni są tacy niemili strażnicy tutaj. Akurat chcą mnie wszyscy zabić. Ja jestem pacyfistą, no. O, jak... To ona mnie tak walnęła? Kobieto, weź się opanuj, jestem po twojej stronie. Przydałby mi się lepszy miecz. Niestety nie miałem pieniążków na lepszy. Oj, chyba Rosa mi tutaj zginie.
Ciekawe, czy zdąży dobiec do tej rzeki. Chociaż rzeka jest zaraz obok, no to po co by aż tyle biegła? No chodź.
Quickly, they're getting closer.
No dobrze, zbliżałem się. Rusz dupę, kobieto. Dobrze, dzięki. Dlaczego pobiegłeś w drugą stronę? Czy... Ale fajnie skaczesz. Hop, hop, hop.
Better off on my own.
Jak gazelka. Hop, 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 hop. Jak króliczek mały. A tak ładnie skacze. Też tak chcę. Ja umiem tylko tak.
I'd be better off on my own.
O proszę. O. Hop. Poskakuję sobie, poskakuję sobie.
What are you doing?
Skocznym krokiem się przemieszcza po mieście. O nie, znowu strażnicy. Dobra. Ten fiknął, ten też. Bardzo, bardzo dobrze. Miecz plecki. Teraz ten tutaj taki odważniak się znalazł, żeby ze mną walczyć. Albo wezmę sobie piąstkę. O proszę. Ukradnę ci twój
I'd be better off on my own.
sztylecik, nie wiem co to. O i ci zrobiłem złamanie karku. Seagull, motherfucker, seagull! Kobieto, co ty wyprawiasz? Ej, uważaj trochę. Jestem po twojej stronie.
I'd be better off on my own.
Poskakuję, poskakuję jak mała gazelka. Poskakuję. O nie, znowu. No, próbuj. Próbuj szczęścia. Kur... Może miecz jednak. A, Rosa nie ma szczęścia. O, przewrócił. Ty, mogłeś mnie zabić, czemu nie trafiłeś? A, tak. Myślałeś, że będziesz taki dobry? No, chodź tu. Chodź tu do mnie. O! Drwina nie po... Ej, ej. Zostaw sobie... Kijaszka zostaw dla siebie. Ci kurna. Dużo mnie ten kijaszkowaty. No chodź tu, chodź tu. Tak. Próbuj dalej. O! Podciął mi nóżki. Weź go atakuj, kurczę. Mam lepszy pomysł. Weź, ty weź się nim zajmij, ja go zajdę od tyłu i mu biję mieczyk w brzuszko. Proszę bardzo.
Hurry up!
No rusz się. To wszystko twoja wina, ty nie umiesz omijać strażników. Biegnie w środek tłumu, no super ucieczka, kurwa. To się nazywa plan ewakuacyjny, no świetnie.
Who wants to die first?
Kurczę, jeszcze mnie zaatakował. Gdzie mi tutaj? Won mi tu z drogi. Tak. Nie będziesz mi tu zasłaniał drogi. O, pan gruby. Dobrze, trzeba zmienić taktykę na niego. Tobie muszę mieczyk ukraść. No właśnie. Giń. Tła. Uderzenie hokeisty. Czy tam golfiarza. Z drogi, z drogi. A się was tu zaroiło.
They're getting closer.
Kurde, jak ty tak biegniesz jak głupia szmata, to nie dziwne, że cię wszyscy gonią. O, chyba jesteśmy na miejscu. Zwolniła. Okej. I co dalej? Aha. I? O.
Ah, Cristo, my leg.
Muszę ci pomóc. Ej, no gdzie mnie tym mieczem obejmujesz, co? Schowaj to.
I never did catch your name.
Rosa.
Teraz sobie mogę obmacać.
Onorato, Rosa. I'm Ezio.
Niżej tę rękę, Ezio, niżej! Niżej, zo. O, świeża dupa.
What do you mean I know?
Dobre.
Non ora.
Mm. W obcisłym stroju.
Now is not the time for small talk.
Ładny widok.
Are you blind?
<laughs> Dobra, dosyć tych bulwersujących? Nie, tych gorszących. O, dobre słowo. Dosyć tych gorszących treści. Młodzi to oglądają. A co mi tam? Dupa. Yeah. Mm, krągła. Dobrze jest. Ci mi się przydadzą, chodźcie tutaj.
All right.
Przyda mi się osłona, bo tutaj jak panowie strażnicy będą chcieli zaatakować, to będzie... A, niepotrzebna będzie. Już prawie na miejscu jestem. Jeszcze raz na dupę spojrzę. Mm, mm. O nie. Patrzyłem się na tyłek, oni mnie zaatakowali. Gdzie? Ja tu sobie idę. Ja tu z panią sobie idę. Ups, zostawiłem panią. Niedobrze. Pani poczeka. Kurde, weź ich atakuj. Nic nie widzę! Przesuń się. No, który będzie taki odważny? Zapraszam. Kto chce zaatakować Ezio Auditore da Firenze? Proszę bardzo. Zła decyzja z swojej strony. Nic nie widzę. Cholera, głupia kamera. Który następny? No, zapraszam. Potańczymy sobie, tak. Próbujcie dalej, no. Może ty, może ty spróbujesz szczęścia. Oj, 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 niedobrze. Za dużo ataków mi wychodzi. Tak, a ty? Ty już powinieneś uciekać, wiesz? Ja na twoim miejscu bym uciekał. No dawaj, dawaj. A ty taki jesteś wyższy stopniem, tak? Że cię kontrą jedną nie załatwię. A ty, draniu jeden. Ja się strącę do rzeki, bo jesteś niemiły. Idź w tamtą stronę. Tak, poruszaj się, proszę. Jeszcze kawałek. Tak jest, tam tam powinien skończyć do początku.
Come here.
Nie, poczekaj, bo tak... Tak... Nie, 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 to było zbliżenie. Tak ładnie leżysz, jak, jak w pozie do Playboya. O, tylko żebyś się nie świeciła jak głupia.
Hey! Don't forget Ugo!
O, super. Podniosłem od razu jestem na miejscu.
What's this? Rosa's been wounded.
Pass out here. We'll go the rest of the way in the boat. Careful.
Chwila. Ktoś wspominał jej imię? Czy ona wspominała swoje imię wcześniej? Bo jeśli nie wspominała, to skąd on wie, że to...
Go! I'll deal with the guards.
Skąd on wie, że to jest Rosa? Rosa, Rosa, nie wiem. Wow! O kur... No ładnie jest.
Kill them, Ezio, quickly!
Jestem super. No dawaj, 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 dawaj. Ej, stój. Strąć go! Hm. Ale jestem udany. Dobra, jeszcze raz. Okej. Gonimy łódź. Zadanie nie jest takie trudne, trzeba tylko po prostu nie zrobić takiej głupoty na początku, jak ja zrobi-, jaką ja zrobiłem. I nie można za bardzo odbiec do przodu, bo łódź później nie chce płynąć. Ale noży nie mam. Kurczę, szkoda.
They're all over the rooftops!
Co ty tu chcesz?
Do something quickly!
Dobrze. Dobranoc! Dobranoc! Nie! Nie w tą stronę! A to są panowie strażnicy. Pan niemiły strażnik numer jeden. Już się go pozbyłem. I pan niemiły strażnik numer dwa. Taki bardziej oporny jest, ale ja sobie z nim poradzę. Oczywiście. Kolejny pan strażnik. Tak, śpi dobrze. Śpi słodko. Dobranoc! Idę tędy. Tam jest pan kolejny strażnik. Śpijcie słodko. Dobranoc. O, za daleko odleciałem. Co ja, że ta gondola jest tak wolna? A tamten gondolier jest taki super udany i nie umie płynąć. Dawaj, Ugo. Jedziesz. Ugo, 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 Ugo.
They're shooting at us!
Kto? Nie widzę. Gdzie ty płyniesz, co? Tędy? Dobra. Idziemy. Tam jest jakiś. Już do niego idę. Przywitam się z nim. Niegrzeczny strażnik. Co, po co że się rozglądał tutaj? Dobrze, leć! Niech to, no kolego! Czego? <gasps> Dobrze, dobrze. Jest pięknie, ale żeś fajnie poleciał. Kocham cię. Ups. Coś tam mi kurde.
A tu jest strażnik, tak? O, co by tu z nim zrobić, no? Nie mam żadnej tej. Może, może przypłynie sobie po prostu. Eee, tam, on ma zeza ten strażnik. Ta. Dwa razy nie trafił. Super. No, Sokole oko celuj. Tak, ostatni Mohikanin. Dajesz winę tu. Dobra, ja muszę dokurzać, bo zaraz ich zgubię. Tędy. Nie widzę żadnych strażników. Czy jest dobrze? Dobra. Tam ci sobie płyną. Bardzo grzecznie. Ale dokurza. Mm, nie zmęczyłeś się trochę? Mógłbym cię wyręczyć, ale że ty nie chcesz, to trudno. Mam was osłaniać, tak? Taki wykręt ładny. Skok. Chyba tutaj dopływałem do tej, tej, tej. Chociaż nie zaraz. Gdzie on płynie? O! Muszę zeskoczyć. Lub.